Okej, tylko klasyczne pytanie, czy obaj gracze są gotowi? Jendi mówi tutaj już, że jest gotowy. Najeźdźca, tak więc rozpoczynamy drugą grę finału Mikroligi Strefy StarCraft. Po pierwszej grze najeźdźca wygrywa tutaj 1-0, jest to best of 7, czyli do 4 wygranych. Za chwilę zapewne rozpoczniemy kolejną epicką rozgrywkę Delta Quadrant. Bardzo techniczna mapa, która posiada duże ilości minerałów, posiada bardzo trudny do obronienia natural, posiada bardzo prosty do obronienia drugi natural, dzięki któremu właśnie, dzięki temu drugiemu naturalowi widzimy tutaj dosyć dużą ilość dropów i właśnie takiej technicznej gry, żeby ugryźć właśnie tą drugą bazę. Widzimy naprawdę zerg, chociażby z tego względu, że ta mapa nie jest aż tak ogromna na czterech graczy. Zerg bardzo ładnie zakripowuje się tutaj i dzięki temu jest w stanie złapać większą ilość baz niż normalnie, chociażby te goldy, które znajdują się tak troszeczkę bardziej ukryte. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Jendi znajduje się w lewym górnym rogu mapy, podczas gdy najeźdźca grający jako zielony, taki zielonkawy, czy nie wiem za bardzo jaki to jest kolor. Niestety Z jest czterobitowy, rozróżniam jedynie 16 kolorów. Mamy tutaj najeźdźcę, który znajduje się w rogu prawym górnym, różowy protoss. To jest właśnie Jendi. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Chyba Jendi cały czas ma jakieś malutkie problemy z lagiem. Niestety, niestety tak to wygląda. W każdym razie, jak na razie widzę tutaj, że najeźdźca chyba może będzie decydował się na jakiś może jednak rodzaj nie 15 hatcha, ponieważ na tej mapie wylęgarnia jest, tak jak mówiłem, bardzo trudna do obronienia. Spójrzcie, ile miejsca znajduje się tutaj przed tym naturalem i można bardzo łatwo go tutaj atakować. Chyba żeby decydował się oczywiście tutaj, ale właśnie trzeba najpierw zniszczyć te skałki, co jest bardzo, bardzo trudne. Jendi już skautuje swojego przeciwnika, stara się tutaj go znaleźć, niestety nie jedzie w to miejsce, w które potrzeba jak na razie. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Jak na razie ma już zbudowanego swojego pylona, no i za chwilę zapewne zbuduje już swojego pierwszego gatewaya właśnie tutaj na wejściu. Najeźdźca tymczasem jego Overlord jedzie w dobrym kierunku. Jeszcze chwila oczywiście minie, zanim zostanie on tutaj dolecony, że tak powiem. No i tak jak mówiłem, spójrzcie, ile klifów znajduje się tutaj pomiędzy na przykład tym naturalem, a tym drugim właśnie naturalem, gdzie można sobie tutaj chociażby stalkerami przeskakiwać, mutaliskami bardzo ładnie harasować te wszystkie trzy ekspansje naraz, które znajdują się bardzo, bardzo blisko siebie. No i to jest naprawdę, naprawdę duży problem dla gracza, który jest harasowany, ponieważ musi on być właśnie w dwóch, trzech miejscach naraz i to jest bardzo, bardzo trudne. Najeźdźca tymczasem, tak jak mówiłem, decyduje się na swój pierwszy spawning pool i zaraz po nim następujący ekstraktor. Nie chce za bardzo ekspować na tej mapie tak szybko jak na Blistering Sands, ze względu właśnie na to, że jest to bardzo, bardzo trudne do obronienia.
Tymczasem Jendi, jego pierwszy gateway jest już skończony, standardowo także decyduje się na pylona oraz asymilator. Zapewne zaraz dostawi tutaj Cybernetics Core, zapewne tutaj w swoim czołku tutaj na tej swojej rampie, tylko po to, żeby być o wiele, o wiele bardziej bezpiecznym. Czym otworzy? Mam wrażenie, że otworzy tak jak w poprzednich grach, czyli potrójnym gatewayem. No i zastanawiam się właśnie, czy będzie decydował się na ekspansję związaną właśnie z tym gatewayem, ponieważ jest to bardzo, bardzo interesujący plan. Najeźdźca, jego spawning pool jest już gotowy. Czyżby decydował się jednak na tą ekspansję? Tak, ale dopiero po poolu, więc ma ekspansję nie po wuju, tylko ma po poolu. W każdym razie mamy tutaj drugi asymilator, który jest zbudowany. Najeźdźca zdaje sobie z tego sprawę tutaj, ponieważ lata tutaj tym swoim Overlordem, widzi dokładnie, co robi jego przeciwnik. No i tak jak mówiłem, Cybernetics Core jest już prawie skończony, także ta wylęgarnia jest już w połowie. Czy jest wymyślany speed do lingów? Dokładnie tak. Jak widzicie, tutaj ogromna ilość jednostek, ekstraktor, trick najeźdźca, troszeczkę taki tutaj supply block. W tym momencie dopiero teraz Overlord został wybudowany. No i jest to oczywiście kilka sekund, ale traci się te 12 minerałów, ponieważ traci się 50% wartości budynku. No i wymyślane są tutaj już Warpgate'y oraz oczywiście mamy pierwszego Stalkera. Znowu troszeczkę szeroko tutaj Jendi się zabudował. I zastanawiam się właśnie, czy nie będzie to błąd i czy najeźdźca nie będzie decydował się na jakiś rodzaj busta, jakiś rodzaj bardzo szybkiego ataku związanego właśnie z tym. Jak na razie nie widać, żeby decydował się na jakikolwiek inny rodzaj budynku ewolucyjnego, że tak powiem. Mógłby oczywiście wysłać do tego ekstraktora jakieś jednostki, nie wiem, dlaczego tego nie robi. Jego wylęgarnia numer 2 jest już gotowa. Mamy tutaj budujące się jeszcze dwa, jeszcze trzy gatewaye, więc będziemy mieli tutaj chyba four Warp Gate pusha związanego właśnie z kończącym się już prawie Warp Gate techem. No i zobaczymy tutaj, co będzie miało miejsce. Z 6, 10 zerglingów biega tutaj do bazy tego automatona, trochę tutaj zaznaczyłem. No i zobaczmy tutaj jeden Zealot oraz <laughs> jeden Stalker, to może być ogromny, duży problem. Speed do lingów w tym momencie został zakończony i wszystkie te zerglingi wpadają do bazy Jendiego, który będzie musiał starać się bronić jednym zelotem i widać, że najeźdźca chyba nie jest za bardzo z tego zadowolony. No i zobaczymy, Jendi także tutaj nie jest zbyt zadowolony z tego faktu, buduje ogromną ilość zelotów. W tym momencie ten gateway nie zostanie już tutaj, nie zostanie użyty chyba w tej grze i o, czy ten pylon zostanie zniszczony? Wygląda na to, że tak, stara się tutaj jeszcze wyciągnąć drony ze swojej linii minerałów, ale wszystkie cztery gate'y zostały w tym momencie wyłączone. Jendi GG! Druga gra jakże szybka została właśnie zakończona. Najeźdźca bardzo agresywny w tej grze.